Skok wzwyż z dobiegu, czyli jest to taki dwutakt, czyli po prostu dostawiamy jedną nogę, drugą wyskakujemy. I teraz pokażę Wam dwie opcje lądowania. Jest to dobre ćwiczenie także na kształtowanie techniki lądowania, oprócz też samego wertykalnego skoku. Pierwsza z nich to będzie lądowanie obunóż, druga lądowanie jednonóż. Najpierw sam wyskok, czyli dostawiamy jedną nogę, to jest tak jak przy wall jumpie, czyli jest jedna noga, schodzimy już nisko na nodze, druga noga, ręce mamy z tyłu, wymach do góry i wyskok, ok? I teraz jak robicie sobie to ćwiczenie, nie robimy tego przy ścianie tak jak wall jumpy, więc tak naprawdę nie ma znaczenia, którą nogą będziecie robić. Najczęściej wybieramy tą nogę dominującą, ponieważ jest nam łatwiej i częściej to wykonujemy. Natomiast w sytuacjach wojskowych często nie będziecie mieć wyboru, z której nogi się wybijecie, więc warto trenować zarówno jedną, jak i drugą stronę, żeby obie po prostu były jednakowo dobre. Ok? Czyli tak, dostawiamy nogę, jedna, druga, wyskok. Spójrzcie, sam wyskok. Ok, jeszcze raz. Na drugą nogę. I teraz przy lądowaniu moje ręce idą do tyłu, amortyzuję dobrze to lądowanie. To było lądowanie obunóż. Teraz pokażę Wam lądowanie jednonóż. Ok, średnio. Jeszcze raz. Ok. Dobre, kontrolowane lądowanie. Kolano nie ucieka mi do środka, trzymam je na zewnątrz lub w osi ze stopami. Ok. I tak samo. Raz jedna noga, raz druga. Tutaj już za bardzo nie ma znaczenia, czy pierwszą dostawicie prawą i wylądujecie na prawej, czy dostawicie lewą i wylądujecie na prawej. Możecie sobie to mieszać. Moim zdaniem nie ma większej różnicy. Natomiast ważne, żebyście wykonali taką samą ilość powtórzeń i na jedną, i na drugą nogę. I progresją do tego ćwiczenia będzie skakanie coraz wyżej. Czyli po prostu jak wykonujemy pierwsze powtórzenia, to tak jak widzieliście, ja wybijam się dość nisko, po to, żeby dobrze wylądować, utrzymać równowagę i powstrzymać te siły, które spychają mi nogę do środka. Kiedy czułbym się pewniej i zaczęłoby mi to dobrze wychodzić, mogę skakać coraz wyżej i lądowanie z wyższego jakby miejsca będzie oczywiście trudniejsze, tak? Więc to jest progresja. Zaczynamy skakać nisko, mogą to być dosłownie takie wybicia, ok? I potem skaczemy coraz wyżej, coraz wyżej i staramy się utrzymać równowagę.